Jasne, Ludwiczku, kiedyś latałem na lotni bez lotni.
Się co mam.
Te sanki kosztowały dwanaście dolców. Mam nadzieję, że zjeżdżając z góry potrącisz jakiegoś jelenia, którego upieczemy i zjemy, bo tylko tak mogę wyjść na swoje na tym interesie. Doskonała, Ludwiczku, ale do usuwania rdzy z Titanica! Powiadasz, Jensen, że jesteś ptakologiem, tak? Łapiesz ptaki i rozkładasz je na czynniki pierwsze.
Otóż nie, jestem patologiem, badam przyczyny zgonu.
He, obracasz sztywniaków, co?
Otóż do pewnego stopnia masz rację.
Możesz popilnować mięsa?
Chętnie.
Ej, chyba nie przyszedłeś prosto z pracy.
Nie, nie, nie.
To dobrze, bo nie chcę tu mieć żadnych patologicznych hamburgerów.
Nie zauważyłeś, tato, że pada?
Co? Masz na myśli ten rzadki kapuśniaczek? Ja przeżyłem na morzach południowych potężne monsuny. Przespałem huragan na Hawajach i podczas pory deszczowej przepłynąłem w tej z powrotem Atlantyk. Hehe, to był deszcz. A teraz hehe, to marna imitacja porządnego deszczu. Zwykła mrza. Sku. Nie pouczaj mnie, kolego. Mój syn jest taki amerykański e, jak te frytki wymyślone przez Francuzów. Ej, pan sędzia spoko, ślepy na jedno oko. Hej, ty! Walnięty dzieciak, hej, mogłeś mi wgnieść felgę! Poza tym jest uroczą istotą, jeśli zapomni się o niezdrowej cerze, żółtych zębach i oddechu, który mógłby zabić dinozaura. E, tak, to wyjaśnia ich wyginięcie. To makaron ze szpinakiem. Kiedy byłem na wojnie, całe jedzenie było zielone. Zielony makaron, ziemniaki, sałata.
Bo sałata jest zielona, tato.
Jasne, teraz tak, my to zaczęliśmy. I kiedy byłem na wojnie, już o czwartej rano piłem popołudniową herbatę.
Tato, muszę do toalety.
Nie dam się na to nabrać.
Ja też muszę, tato.
Trzymaj, na wojnie musiałem trzymać przez trzy kontynenty.
Zamknij, tato, straszny nos.
I to ma być mróz?
No co, nie?
Na biegunie był mróz. Kiedy dryfowałem na górze lodowej, to był taki mróz, że kiedyś zamarzła mi krew w żyłach.
Pojęcie, tato, że nikt nie wie, co to jest święto dziękczynienia, ale założę się, że ty wiesz, na pewno.
Oczywiście! Jestem fontanną wiadomości. <laughs> Święto jak święto, zwyczajne, a nazwa wywodzi się z łaciny. W wolnym przekładzie oznacza zjazd krewniaków, których nie cierpisz. Przestań narzekać. W czasie wojny nie mieliśmy ładnych pojemników z woskiem do czołgów.
Musieliśmy używać wosku z uszu. W tej rodzinie wosku w uszach nigdy nie brakowało.
Możemy być dumni.
O.
A ile to waży?
Dobrze, że pytasz. Ten model waży no bardzo dużo. Skąd mam wiedzieć? Może się położysz, ja po tobie przejadę. Wtedy będziesz wiedział.
Hej, Anderson, wygrałem konkurs na przywoływanie świni. Hehe. Supi, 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 tu.
Hej, Gaz! To działa! Patrz, idzie twoja żona! Idź. Kiedy miałem pięć lat, miałem własny dom i pracę.
Śnieżny grizzly, bierz go!
Eee, tu trzeba czegoś więcej, kupo futra. Walczyłem z większymi niedźwiedziami. Eee, założyłem ci chwyt! Módl się, niedźwiedziu!
O, odwróćcie głowy!
Eee, Kup Andersonów! Cześć, niedźwiedziu!
Dobra robota, tato.
Pokazałem mu, co znaczą zapasy z wojskowym. Kiedy stacjonowaliśmy na froncie syberyjskim, walczyłem z rosyjskimi niedźwiedziami za pieniądze. Pięć rubli od niedźwiedziej skóry. Zarabiałem dwadzieścia pięć rubli dziennie. Wiecie, czasami jeleń podchodzi i ucieka, a czasami podchodzi i nie ucieka. Bingo!
Tato, może nazwiesz mnie durniem, ale ja uważam...
Co, durniu? Uważaj na pałeczki. Kiedy byłem więźniem wojennym, torturowano mnie nimi przez wiele miesięcy. Miski ryżu, a w pobliżu ani jednego widelca. W czasie wojny postrzelono mnie trzynaście razy. Trzynaście razy w tył głowy! Kiedy piłem wodę, mogłem podlewać trawnik. Ostrożnie, uwaga na ściany! Świeżo malowane. Grałem w golfa, kiedy ciebie nie było jeszcze na świecie. Jak sądzisz, synu, kto wymyślił zasady tej gry? Ech, haha, widziałeś to? Znać rękę mistrza.
Kryć się!
Dzika piłka! A cóż to za osioł parkuje tak blisko pola golfowego?
Ty, tatusiu.
Orzec.
Czy pana imieniem nazwano jeden z alpejskich szczytów?
Bez żartów! Moje imię noszą całe łańcuchy górskie. Nigdy nie słyszeliście o Andach. Ach, traperskie życie. To mi przypomina, jak przemierzałem na czworakach syberyjską tundrę. Straciłem cztery odmrożone palce. Oczywiście później mi odrosły. Przez miesiąc nie było nic do jedzenia, tylko śnieg i śnieg. Tam.
Tato, co zrobiłeś, żeby wpaść mamie w oko?
Z bizona spadłeś, synu. Spójrz na tę twarz. Czego więcej trzeba kobiecie? Hmm. Teraz opowiem pewną historię. Posłuchajcie. Bitwa o Dunkierkę. Noc. Szrapnele latają, wybuchają bomby. Mój kumpel Peterson traci nogę. Nie swoją oczywiście.
Tato, co z Lubim?
Nie martw się o niego. Słyszał tę historię tysiąc razy. Razy.
Andy, czy naprawdę wiesz, jak rozwiązać ten problem?
Żartujesz? Znam psychiatrię na wylot.
Studiowałem z Freudem. Mako, ale działo czołgu zacięło się. Spojrzałem w instrukcję, ale wyobraź sobie, ona była po niemiecku, więc migiem nauczyłem się niemieckiego i odblokowałem.
Idźcie się do szkoły, chłopcy. A ty co masz dla swojej mamy, Andy?
Mam już upatrzony używany kaftan bezpieczeństwa z opaską na oczy i kneblem do kompletu.
Andy, chyba wpierw się pomodlisz.
Ech, dobra, niech będzie. Jeśli posłuchasz tam na górze, dzięki za żarcie i dzięki za to, że jest tu cała rodzina. To na tyle.
To było naprawdę bardzo miłe, Andy.
Ciebie akurat nie miałem na myśli. Chodzi?
Zgodnie z ostatnią stroną testamentu pani Sherman życzyła sobie, żeby zapłacił pan wszystkie jej rachunki.
A, dobra.
Dziękuję panu za uwagę. Usłyszymy się jeszcze.
Nie mogę w to uwierzyć. A, jasne, zajmę się twoimi rachunkami, ale poczekaj, spotkamy się jeszcze.
Wersja polska Masterfilm.
To świetny stojak. Wytrzymał tyle, to i wytrzyma jeszcze te jedne święta. Kiedy byłem mały, nie miałem stojaka. Musiałem sam trzymać choinkę.